Zakończył się długo wyczekiwany przez mieszkańców Niedźwiedzia i okolicznych miejscowości remont drogi gminnej. Modernizacji poddano 1,5-kilometrowy odcinek, a całkowity koszt inwestycji wyniósł ponad 3 250 000 złotych. W ramach prac powstał również nowy chodnik, który znacząco poprawi bezpieczeństwo pieszych. O szczegółach tej inwestycji rozmawialiśmy z burmistrzem Patrykiem Jędrowiakiem.
Zakończyliśmy pracę nad modernizacją drogi gminnej w miejscowości Niedźwiedź. To prawie półtora kilometrowy odcinek, który najpierw od drogi krajowej 11 do przejazdu kolejowego doczekał się nowej nawierzchni, a już od przejazdu kolejowego w stronę Siedlikowa była to praktycznie całkowita przebudowa, wręcz budowa nowej drogi wraz z powstaniem chodnika, którego do tej pory tam nie było. Wartość prac przekroczyła 3 250 000 złotych, natomiast na cel tej inwestycji pozyskaliśmy dofinansowanie jeszcze z dawnego tak zwanego programu inwestycji strategicznych. Prace trwały od początku tego roku, tak więc mieszkańcy Niedźwiedzia i okolic musieli uzbroić się w cierpliwość i liczyć z wieloma niedogodnościami, ale myślę, że efekt końcowy będzie bardzo, bardzo zadowalający.
To jednak nie jedyna inwestycja. Na terenie miejscowej szkoły podstawowej trwają obecnie prace związane z adaptacją części budynku na potrzeby przedszkola. Na parterze powstaje dwuoddziałowe przedszkole, które ma zapewnić najmłodszym mieszkańcom gminy odpowiednie warunki do nauki i zabawy.